Dzień dobry, witam już w nowym sezonie cyklu Krzysiek Kuźmicz na Sportowo. Ze mną koszulka piłkarska, ale będziemy rozmawiali o karate, bo obok mnie siedzi Jarek Skura, tak, który związany jest z karate, co przed chwilą się dowiedzieliśmy, od 30 równo prawie lat, tak?
Tak, witam Państwa serdecznie. Tak, we wrześniu mija 30.
To zacznijmy może właśnie od tych początków. 30 lat, kupę historii, dużo pewnie opowiadania.
Tak, to był wrzesień 1986 rok, kiedy powstała pierwsza sekcja karate Shotokan w Pile. I od tamtej pory ta moja przygoda z karate cały czas się toczy.
Jak to się zaczęło? No, zapewne jak każdy młody chłopak zaczynał się od piłki nożnej, może siatkówki, a karate to taki sport, który...
Ale to było boom, tak? To wtedy było boom, to było wejście smoka, to był klasztor Shaolin i praktycznie no, od tego się zaczęło. To był właśnie ten sygnał tego, że zapisałem się na karate. I tak jak powiedziałem, no to trwa do chwili obecnej. Były to inne czasy, dzieci chodziły, można było się zapisać na karate mając lat 15. Przeważnie przychodziła już młodzież. Teraz się troszeczkę to pozmieniało, bo na karate przychodzą już dzieci mając lat 5.
Karate można było wtedy uprawiać w Pile, tak że się szło do jakiegoś klubu i już można było rzeczywiście wstąpić do niego, czy były z tym problemy? Bo wiadomo, to nie jest taki sport mega popularny, mimo że wtedy te filmy królowały, tak?
Po tych filmach to był właśnie to boom na karate, aczkolwiek powiem, że żebyśmy byli, że tak powiem, może filtrowani przez ówczesne służby, bo w 1986 roku to karate może nie darzone było taką wielką sympatią, no ale masa ludzi przychodziła wtedy na te treningi, tak? Pamiętam ten pierwszy nabór, to przychodziło do naszego klubu, przyszło wtedy, gdzie ja się zapisałem, zapisał się blisko prawie 200 osób. To była masa, to była masa, no ale po roku nikt nie myślał o tym, żeby po prostu tą 200-osobową grupę zostawić, tylko po prostu to była, można powiedzieć, selekcja i na koniec roku szkolnego w czerwcu z tej grupy 200-osobowej zostawało 80 osób.
I rozumiem, że to był właśnie taki pierwszy sukces, tak? Bo zawsze trzeba takiego impulsu, żeby zauważyć, że jest się, powiedzmy, w czołówce gdzieś tam najlepszym może nawet i dopiero wtedy, tak? Zaczyna się taka cała historia.
No, trzeba było pokazać po prostu charakter, tak? Bo teraz może tego się nie preferuje na treningach z dziećmi, że robi się pompki na kościach, gdzie kości były pościerane, ze stóp też się lała krew, bo były opuszki palców poździerane. No, trzeba było po prostu być twardzielem.
Mhm, właśnie, jak to teraz wygląda? Bo teraz jest bezstresowe wychowanie i tak naprawdę dmuchamy i chuchamy na swoje dzieci. Mocno się to różni?
No powiem tak, no, zupełnie inne są treningi dla osób, które mają te lat 15 wzwyż. No, jak są dzieci, no to wiadomo, to też musi być inny trening dla tych dzieci, aczkolwiek to jest też karate. Na pewno zwracamy uwagę na to, dążymy do tego, żeby te dzieci nabrały szacunku drugiej osoby, tak? Czyli ten trening też jest skupiony na Na wychowanie przede wszystkim, tak? Bo widząc to, co się dzieje na dzisiaj, chodząc po ulicy, chodząc po mieście, to po prostu widać, co teraz jest za młodzież, tak? Że szacunku drugiej osoby nie ma. A poprzez właśnie taki trening karate chcemy, żeby po prostu dziecko no, miało też szacunek też do tego drugiego człowieka.
I ten szacunek chyba nieprzypadkowo się pojawia, bo szukałem trochę informacji właśnie o waszym sporcie, żeby być dobrze przygotowanym do dzisiejszego programu i macie taki jakby kodeks, można powiedzieć, tak, zachowań. To oczywiście wewnętrznie, to do wszystkiego trzeba dojść, ale macie coś takiego, funkcjonuje to w waszym świecie.
Tak, aczkolwiek no, nigdy nie będziemy my Europejczycy, tak? My Polacy nie będziemy bardziej japońscy od Japończyków. Ale tak jak Japończycy interesują się też może naszą historią, naszą kulturą, bo zapatrzeni są też w Chopina, to my jesteśmy zapatrzeni, jest ta armia ludzi, tak? Bo to gdzieś już dobre 30 tysięcy ludzi, którzy ćwiczy karate w Polsce. To też armia ludzi, która też no, przynosi tą kulturę japońską na teren Polski, tak?
Mhm, to idzie równolegle właśnie. Interesujecie się też sztuką, kulturą Japonii?
Ja reprezentuję taki związek, Polski Związek Karate Tradycyjnego, gdzie nasz klub jest członkiem tego Polskiego Związku Karate Tradycyjnego. I Polski Związek Karate Tradycyjnego posiada taką, w takiej miejscowości Stara Wieś powstało dojo. To się nazywa Dojo Stara Wieś, dojo, czyli początek drogi. Powstało miasteczko, można powiedzieć, taki ośrodek japońskich sztuk walki. Jeżdżąc na szkolenia właśnie do Starej Wsi, to jest, tak jak powiedziałem, mała Japonia w centrum Polski, tam siedzi się w domkach, przy takich małych stoliczkach, takich bardzo niziutkich krzesełkach, śpi się na takich specjalnych japońskich materacach. Dachówka, która tam się znajduje, też była ściągana, sprowadzana bezpośrednio z Japonii. Tam jak ktoś po prostu pojedzie, to po prostu, i to można powiedzieć, to jest na skalę unikatową. W Europie takiego środka nie ma. Nie wiem, czy w świecie gdzieś się oczywiście to znajduje, oprócz Japonii. Jest to właśnie taka Japonia w centrum Polski, gdzie no, jakaś ta kultura właśnie japońska jest właśnie na terenie tego naszego ośrodka.
Jak ważna to jest część waszego treningu? Wiadomo, jest trening typowo fizyczny, tak? Gdzie rozwijacie się, rozwijacie swoje ciało, a rozwijacie się z tego, co słyszę, też mocno psychicznie, tak? Uczycie się czegoś, nabieracie trochę pokory, nabieracie tego szacunku, o którym mówiliśmy dzisiaj.
No to jest podstawa, tak? To mamy 5 takich zasad jest karate, które są przytaczane na treningu. Dzieci też czasami to recytują na treningu, bo to trzeba po prostu to wiedzieć, tak? Chodzi o to właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, jest takich 5 najważniejszych i jedna z tych 5 to brzmi doskonalić charakter, tak? Doskonalić charakter. Druga brzmi doskonalić siłę ducha, czyli po prostu walczyć sam ze sobą. Ja swoim podopiecznym mówię, że wy ćwicząc karate macie być Macie być wzorem dla innych. To znaczy, idąc ulicą, macie powiedzieć, że dzień dobry, tak? Idąc pani sąsiadowi, pani w szkole, koledze, cześć i tak dalej. Wy nie macie być kojarzeni z tym, że ty byłeś właśnie tym, który kogoś tam pobił, tylko masz być utożsamiany z tym grzecznym, ułożonym chłopcem, tak? I na to też właśnie zwracamy uwagę na treningach karate.
O to miałem właśnie pytać, jak to się przekłada na życie codzienne? Ktoś, kto ma 30 lat doświadczenia, chyba wie o tym najlepiej. Uśmiechnięty człowiek, tak? To rzeczywiście też wypływa z takiego, nie wiem, przeżycia, z takiego doświadczenia wypływającego z karate?
Powiem tak, karate to jest nieustająca droga rozwoju i powiem, że mimo to, że ja 30 lat ćwiczę karate, mając 45 lat, a cały czas się uczę. Cały czas się uczę i swoim podopiecznym mówię taką rzecz, że ja nie jestem wielkim mistrzem. Powielam słowa, które powiedział kiedyś świętej pamięci sensei Hidetaka Nishiyama. Kiedyś powiedział, że on nie jest wielkim mistrzem, tylko jest studentem budo, tak? Jest studentem karate, czyli mając 80 lat też można ćwiczyć karate i cały czas to karate rozwijać, tak? Więc no, to nie to, że skromność, tak? Ale tak po prostu chcę, żeby te dzieci nabrały tej okłady, tego właśnie szacunku do drugiego człowieka.
Mhm. Przez te 30 lat nie było takiego okresu załamania, okresu, gdzie może były takie myśli o odejściu, kiedy nie wychodziły kolejne części, tak, wejście smoka <laughs> i nie było na kim się wzorować.
Nie, oczywiście, oczywiście, tak. No, przychodzi teraz, chociaż teraz jest chyba, wydaje mi się, częściej się spotyka, bo też się spotykam z tym, że przychodzi na przykład podopieczna albo podopieczny i mówi, że no, ma dziewczynę, ma chłopaka i nie ma czasu. Ja mówię, że ja kiedyś też chodziłem do szkoły, miałem dziewczynę, jeszcze zdążyłem czas na to, żeby chodzić na treningi, tak? Także no, ale no niestety trzeba po prostu teraz naprawdę mocno zachęcać ludzi do tego, żeby chodziły na treningi, bo w współczesnej erze czy komputerów, wszystkich zabawek elektronicznych, no po prostu no, tego czasu zaczyna brakować i przede wszystkim jest niechęć do tego, żeby się po prostu poruszać.
Mhm. A jak wyglądała pozycja piły na tej mapie karate w naszym kraju? Bo wiadomo, pewnie kilka tych punktów przynajmniej jest, tak? Karate, no nie ukrywajmy, może nie jest to najbardziej popularny sport, ale też nie jest mega niszowym.
W 1986 roku, jak ja zacząłem ćwiczyć karate, jak powstała pierwsza sekcja karate, to powiem tak, że ćwiczyłem długo, bardzo długo u mojego pierwszego nauczyciela, którym był Mirosław Grzelak. Jego takim, to była trójka osób, która otwierała klub karate w Pile. Mirosław Grzelak, Przemysław Wójcik i Mariusz Wiśniewski. To byli tacy moi pierwsi nauczyciele, którzy wprowadzali mnie w świat karate.
Ale powiem, że kiedy były to organizowane w Pile w 90 bodajże 5, 4 albo 5 roku Mistrzostwa Polski juniorów młodszych, juniorów i chyba tak, juniorów, to Piła, zawodnicy z Piły zajęli złoty medal, pierwsze miejsce w koronnej konkurencji karate, która jest kumite drużynowe. Kumite drużynowe, czyli po prostu jest trzech zawodników, którzy toczą pojedynki w określonym czasie i zdobywają największą ilość punktów. Więc to taka, można powiedzieć, jest korona, najważniejsza konkurencja w karate i Piła swego czasu zdobyła Mistrzostwo Polski. No, to była stara szkoła, stare dzieje. Natomiast tutaj nasz klub, który w przyszłym roku będzie miał dziesięciolecie, bo w 2007 roku powstał nasz klub tutaj KKT Shoto, też ma swoje pierwsze sukcesy, gdzie moja podopieczna, tak, Kinga Ligenza, która też nie ćwiczy, serdecznie Kingę pozdrawiam i zapraszam na treningi. Filip Dyrla, Arkadiusz Palacz, Kamil Kędzierski. To właśnie chłopacy, którzy zaczęli ćwiczyć mając lat 14, czyli w tym okresie, w tym wieku praktycznie zbliżonym do tego, co ja zacząłem, zostali tak poprowadzeni na treningach, że jeżdżąc na zawody międzynarodowe, zdobywali też swoje, stawali na podium. Kinga Ligenza nawet została po Mistrzostwach Polski, to były pierwsze jej zawody, po Mistrzostwach Polski juniorów młodszych, powołana do kadry narodowej. Tak? Także no, może z tych starszych, natomiast z tych młodszych też jeżdżąc na zawody, też nasz klub odnosi sukcesy.
Właśnie, to można powiedzieć, cały czas są młodzi ludzie, tak? Chyba najwięcej sukcesów odnosicie w tych kategoriach, powiedzmy, początkowych, tak? Kiedy zaczyna się karierę z karate, czy może mylę się w tej kwestii?
Tak, no, kiedyś było tylko karate, było judo i było aikido. Teraz no, powstało wiele tych sekcji różnych odmian sztuk walki poprzez K1, MMA, brazylijskie jiu-jitsu. No i te starsze osoby, tak, no, chodzą może właśnie na te sztuki. Natomiast no, też ci, którzy zaczynali u nas karate, no, jeżeli pozwoli na to czas, no, to kontynuują po prostu zajęcia w naszym klubie i bawią się nadal.
Zyskujecie, czy może tracicie na tym, że popularność sportów walki w naszym mieście jest dosyć spora, bo naprawdę klubów mamy mnóstwo. W każdej siłowni teraz tak naprawdę można również jakoś poćwiczyć, może czasami nawet powalczyć. Czy ludzie łączą na przykład walkę w jednej kategorii, w jednym sporcie z drugą, czy może to jest tak, że jeśli ktoś już poświęci się MMA, czy właśnie jiu-jitsu, czy innym sportom, no to już zostaje w tych swoich.
Nie, rotacja. Ja widzę, że po prostu też to się po prostu rotuje, bo każdy po prostu chce czegoś innego posmakować. Każdy chce po prostu się w jakiejś innej płaszczyźnie udoskonalać, tak? Bo karate, to karate, które my prowadzimy, no, Jest skierowane też do dzieci, tak? Jest do dzieci, do tych starszych. Natomiast no, dzieciom po prostu nie pokażemy elementów stricte samoobrony, bo karate w starym wydaniu japońskim, tym oryginalnym, to jak samo przez się mówi, jest to sztuka samoobrony, tak? Więc dzieciom nie można pokazywać tych elementów. I to można powiedzieć, przeważnie w karate jest to walka w stójce. Natomiast chcąc po prostu się rozwijać, no to poćwiczyć w parterze, no to pójdziemy albo na judo, albo na teraz modne brazylijskie jiu-jitsu. No i teraz ci, którzy ćwiczyli kiedyś karate, niezależnie czy to było karate kyokushin, czy karate shotokan, tak jak zawodnik Lyoto Machida, Brazylijczyk, który jest jeden z najlepszych zawodników MMA w federacji UFC, który wywodzi się z naszego karate, zaczął ćwiczyć też brazylijskie jiu-jitsu i to wszystko powiązał, tak? Czyli no, teraz trzeba być po prostu, że tak powiem, na współczesnym polu walki wszechstronnym.
Wszechstronny. Takie pytanie wprowadzające do kolejnego. To częściej rodzice przyprowadzają dzieci na zajęcia, czy może już ci nastolatkowie, 14-15-latkowie przychodzą do was sami?
Nie, nie, nie. To jest to, że po prostu rodzice szukają po prostu dodatkowego zajęcia dla swoich dzieci. Przeważnie to są osoby, które kiedyś miały coś wspólnego z karate, gdzieś się od kogoś dowiedziały, gdzieś mają kogoś bliskiego, to osoby, które widzą zalety tego, żeby po prostu uprawiać karate.
Ale też kiedy dziecko wychodzi, tak, wchodzi do jakiegoś sportu, to inaczej się na to patrzy. Ci rodzice stresują się, denerwują, oni dbają o swoje dzieci, mają jakąś taką <laughs> taryfę ulgową albo proszą o taką taryfę.
Powiem bardziej rodzice się denerwują niż te ich pociechy, tak? Jak są na przykład przygotowania do egzaminu, czy są egzamin, który podwyższa kwalifikacje, tak? Zdobywa się kolejny stopień w karate, to widzę, tak, że rodzice siedzą zaciśnięci z tymi rękoma, prawie palce paznokcie obgryzują i bardziej się zdenerwują niż te właśnie ich pociechy, gdzie one, no, nie powiem, że bezstresowo do tego podchodzą, ale po rodzicach widzę, że po prostu bardziej się denerwują swoich dzieci.
I też chyba to wymusza taki bardziej kreatywny trening, tak? Bo już nie ma raczej tych pompek na kostkach, czy one zostały?
Sporadycznie, to sporadycznie, no wiadomo, no, przyszłoby dziecko z zdartą skórką i prawdopodobnie już na trening nie przyszło i rodzic jeszcze by miał to pretensje, dlaczego dziecko ma zdartą skórkę na przykład. Tak?
To taki instruktaż, jak można w ogóle zacząć treningi u was, bo macie aż 6 punktów teraz, tak, w których działacie, to nie jest tylko piła, nie ograniczacie się do niej.
Nie, nie, nie. Mamy 6 punktów, nasze zajęcia odbywają się w Pile w szkole podstawowej numer 5, w Pile tak, w szkole podstawowej numer 7 mamy też takie zajęcia.
Od tego sezonu, tak, przenosiny.
Odbywają się treningi również w Złotowie, w Krajence, w Białośliwiu i w Czarnym.
Mhm. Też fajna informacja z niedawna, tak? Dostaliście dofinansowanie, mocne wsparcie, dzięki temu treningi odbywają się za darmo. To warto podkreślić.
Tak, będąc, no, tak jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy zrzeszeni w Polskim Związku Karate Tradycyjnego. Jest najbardziej prężnie działający Polski Związek Karate w Polsce. Zostaliśmy dofinansowani z Ministerstwa Sportu i Turystyki do programu Sportowy Talent. Dostaliśmy dofinansowanie na 15 cyklów treningowych, czyli osoba, która się zapisze do nas na treningi karate przez 15 cykli, jeżeli zacznie ćwiczyć teraz od połowy września do końca października trenuje u nas nieodpłatnie.
Program Sportowy Talent, no to muszę zapytać, jakieś talenty sportowe już się pojawiły, czy może jest za wcześnie na to? Nowe, nowe oczywiście.
Są osoby, które, oczywiście są osoby, które rokują na to, że naprawdę mogą wysoko zajść, jeżeli chodzi o karate.
Mhm. Po czym to można poznać? Bo to nie jest na pewno łatwe zadanie, tak? Taki młody człowiek no jeszcze jest nieokrzesany <laughs> troszeczkę i pewne cechy trzeba wyłowić.
To jest, można powiedzieć, na zasadzie piramidy, tak? Jest grupa duża u samego spodu, a ci, którzy naprawdę intensywnie ćwiczą, przykładają się, angażują się w trening, oni praktycznie są na tym wierzchołku tej naszej piramidki i po nich po prostu widać, że jeżeli będą kontynuować te zajęcia w ten sposób jak do tej pory, to jest szansa, że osiągną coś w tym karate.
Mhm, właśnie, to jest wierzchołek waszej piramidki, ale jeszcze jest później wierzchołek innej piramidki, powiedzmy Mistrzostwa Polski, są kolejne mistrzostwa. Tak, wszędzie można powalczyć. Do czego można dojść w karate i jakie są wasze największe sukcesy, bo tym też na pewno warto się chwalić. To na pewno działa jakoś na podświadomość i daje satysfakcję, tak, z pracy.
Przede wszystkim to to, że największym sukcesem dla mnie to jest i to, że widząc dziecko uśmiechnięte po treningu, tak, spocone i uśmiechnięte, widzę uśmiechniętego rodzica, który jest zadowolony z tego, że dziecko sobie że przeżyło i poćwiczyło, tak.
Że dziecko przeżyło, tak? <laughs> I skórki nie zdarło.
To jest, że tak powiem, chyba moje największe
Największy sukces, tak?
sukces. Dokładnie, to można tak powiedzieć. To jest właśnie to. Zachęcić dzieci do ruchu i żeby po prostu ten ruch im zaszczepić.
A jest ciężej zachęcić właśnie do tego ruchu, bo no nie wiem, czy to, ale tak się opowiada, że powiedzmy 30 lat temu częściej rzeczywiście ludzie grali w piłkę, bo ja oczywiście wywodzę się z piłki nożnej, więc często to porównuję. Jest rzeczywiście ciężej zachęcić dzieciaki do tego, żeby się ruszały, żeby uprawiały sport?
Tak, na pewno. Poprzez właśnie dlatego, że mamy ten dostęp do tych nowych technologii, tak? Poprzez komputery, tablety i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest właśnie...
Że w karate można sobie pograć, tak? Również.
Tak, <laughs> można sobie pograć. No niestety, tak się nie da. Dlatego no, szukamy różnych rozwiązań, żeby zachęcić do uprawiania karate.
To co tak na zakończenie? Myśleliście już może, jak będziecie świętować ten jubileusz za rok, tak? Dziesięciolecie funkcjonowania klubu, trzeba to uczcić.
Mamy plany, mam plany, chcę tu zaprosić pewne osoby do naszego miasta.
Regularnie do nas przyjeżdża mistrz świata w karate, sensei Jacek Wierzbicki, i on jest też mistrzem Europy brazylijskim jiu-jitsu. Cyklicznie do nas przyjeżdża już od 8 lat, prowadzi zajęcia u nas tutaj 2 razy do roku. I jeszcze chcę zaprosić parę innych osób czołowych, jeżeli chodzi o świat karate, o brazylijskiego jiu-jitsu. Jest taki sensei Radosław Olczyk, który jest trenerem Damiana Stasiaka, gdzie Damian Stasiak też jest teraz zawodnikiem UFC. Zobaczymy, może przyjdzie do nas Radek Olczyk, może ściągniemy Webstera, czyli Damiana Stasiaka. Zobaczymy.
To co, już teraz życzę miłego jubileuszu, tak, za rok i mam nadzieję, że dołączycie do klubu karate, który zachęca tutaj. No już takiej możliwości jak w tym roku to nie będzie zapewne, bo można poćwiczyć i spróbować za darmo. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, zapraszam oczywiście na kolejne.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Do widzenia.